Dzień dobry i mamy vlogmas numer sześć, a ja jestem przy stanowisku z kalendarzami adwentowymi, ale nie, nie będę ich otwierać wszystkich, otworzę tylko jeden, dlatego że mam ochotę na herbatkę i zrobię ją sobie teraz, więc do tego celu potrzebuję otworzyć ten kalendarz, także otwieramy i szukamy dzisiejszego okienka szóstego, czyli mikołajkowego. O, mam tutaj. I dzisiejsza herbatka, którą za chwilę wypiję, to jest o, mięta pieprzowa, ja bardzo lubię miętę i jabłko, rooibos. Rooibos to jest taki typ po prostu herbaty. Ja wcześniej nie wiedziałam o tym, że ona nie ma przetłumaczenia na język polski. Dwa lata temu przy właśnie moim kalendarzu z herbatkami z English Tea Shop właśnie się dowiedziałam, jak próbowałam sobie przetłumaczyć, co to jest to rooibos. To jest po prostu taki typ herbaty i tu jest baobab, albo nie wiem, co to jest, ale przypuszczam, że to jest ten owoc. Jak mi się uda przetłumaczyć, no to tutaj oczywiście pojawią się napisy na dole. Jeszcze chciałam powiedzieć, że te wszystkie herbatki mają witaminy. Witaminę C, biotynę, witaminę B jeden, witaminę B sześć. Mają jeszcze inne takie witaminowe właściwości. Ale okej, idziemy teraz pić miętę pieprzową z jabłkiem.
Dookoła od aniołów biało jest i w dziecięcych oczach lśni świąteczny blask. Świąteczne dni, magiczna jest miłość.
Jestem u Ani w mydlarni. Cześć, Aniu.
Cześć.
<laughs> Przyszłam odebrać y, swoje zamówienie. E, Zaraz Wam pokażę, bo jestem w szoku, bo tu mi Ania zrobiła, wiecie, odkryła tę całą paczuszkę. Ja po prostu jestem tutaj zafascynowana. Przyszłam na trening i jeszcze na coś, ale o tym oczywiście się dowiecie za chwilkę. A teraz Wam pokażę ten prezencik. Mam w takim, o, może od początku pokażę. Dostałam w takim pudle. I tu mam te ozdoby wszystkie, co ja sobie tutaj zamówiłam. To widzicie, z jabłuszkami, tutaj z dziką różą. I tutaj są te pokrywki na kieliszki, tak?
Mhm, mhm, mhm.
Tak, tutaj. I mam moje lampiony.
Trochę słodyczy.
Słodyczy tutaj, cukiereczki.
Wnuczko, wnu, wnuczkowi oddasz.
<laughs> Oddam, bo ja, ja tak zas...
Nie możesz, nie możesz.
nie mogę. E, karteczkę tutaj mam od Ani i lampeczki w takim koszyczku. W ogóle jeszcze i jeszcze takie coś tutaj srebrnego, gwiazdeczka chyba to jest, tak?
Tak, taki kwiatuszek.
Przepiękny, przepiękny hamperek. Także dziękuję Ci bardzo, Ania, że ubarwisz mi moje święta Twoimi cudownymi wyrobami.
Ależ proszę cię bardzo. Spokojnie, to jeszcze nie koniec.
To jeszcze nie koniec.
Tutaj, tutaj twoi przyjaciele ci też szykują, ale to ja się nie mogę zdradzić.
Że co?
A ja, a właśnie, mówili, żeby nie mówić, żeby, bo zaraz będziesz pytać.
Ale o co chodzi?
A nie powiem.
Ktoś mi nie... Ktoś...
Niespodzianka.
Ja nie mogę! Naprawdę?
Tak, tak.
Serio? O Jezu, jestem w takim szoku, że szok normalnie.
Nie, nie powiem kto, bo będziesz męczyć.
Ojejku, ale mi dawaś teraz, Jezu, jaką mam fryzurę. Szłam tutaj i padał deszcz. Oczywiście ja bez parasola, ale jeszcze ja muszę wam pokazać kilka rzeczy, nowości, co tutaj Ania zrobiła.
Super, super, super wyglądasz. Czekaj, wiesz co, ja, wy, ja wyłączę może ten, bo od...
Mhm. I tego nie mogę dotykać, dlatego że to jest świeżutkie, Ania mówiła.
Tak. Po prostu wczoraj y, wszystkie, wszystkie pokole te z tej, znaczy te kielichy poszły, lampki z, z tego, z tego parapetu i musiałam na szybkie, jeszcze dzisiaj kończyłam, kończyłam konturówką, więc nie można, nie można za bardzo dotykać, ale to są na zasadzie takich wazoników, bardziej ozdobne, dlatego są kwiatki u góry, nie ma przywieszek, takie mm, zimowe.
Mhm. Tak, Ani wszy chyba pięć, no. Dorobić. Mhm. Wazoniki, no. Mhm. Tak. One są takie już wyższe, szczuplejsze, można powiedzieć, szklaneczki. Tu masz takie niższe.
Tak, tak, tak. To są szkla-, szklaneczki, to już nie są kielichy, ale też robią za, za lampionik.
Mhm. Mhm.
No i domu masz tak, tak, takiego
Niższe tutaj. Y, tutaj też niższe są.
reniferka.
I to jest przepiękne. Ani został tylko jeden, a mówiłaś, że pięć.
Wczoraj, wczoraj poszło pięć.
A tutaj właśnie taki y, kielich y, dosyć taki, wiecie, zgrabny.
Ale spokojnie mam w domu całe dwanaście czystych.
Tak. Też mi się bardzo podoba. Jest to srebrny i takie białe choinki ze złocikie, ze złotym brokatem, ale wiecie co, ja tak patrzę się i tu srebro plus złote, no fajnie to wygląda.
Mhm. Teraz jest taka moda właśnie mieszania z, z srebra ze złotem.
Na łączenie. Mhm. Bardzo mi się podoba.
Nie można się trzymać stereotypów.
Tak.
Trzeba, trzeba kombinować. <laughs>
Także tyle z nowości, ale oczywiście ja tutaj raz często na treningi będę przychodziła, Aniu.
Tak.
To będę aktualizację.
A ja dzisiaj po, ja dzisiaj po rusku dwie, dwie termokoszulki, bo jest chłodno. Jeszcze nie zaczynam pracy.
Mhm.
Agnieszkę będę męczyć teraz.
Ja tu mam pod spodem rajstopy. A do czego to się zaraz dowiecie, a teraz idę tutaj na tą maszynę i będzie trening.
Aha.
Także wskakuje Ania. I tak, proszę Państwa, ja jestem po treningu i teraz sobie położyłam się na leżance. I Ania, co Ty mi będziesz robiła?
Będziemy Cię masować endermologią ciało, żeby ujędrnić, ponieważ kapsuła działa od pasa w dół, a my chcemy też zapracować nad Twoimi pelikanami, podnieść biust,
Ciało. Mhm. Tak. Po biuście mi pojeździsz, będę miała ładny.
nie, nad biust, biustu się nie masuje, brzuszek, talię, po prostu, żeby jeszcze bardziej zwiększyć efektywność.
Nad biustem. Mhm. Mhm. Efektywność.
Tam działa lipolaser plus fale radiowe, także będziemy Cię odmładzać jeszcze bardziej, miksować ten tłuszczyk.
Jak mi się skończą te zabiegi, to wow. <laughs>
No to już jest wow. Chodzi o to, spokojnie trzeba zacząć, także tutaj, a że masz urlop, więc, więc muszę to wykorzy-, muszę to wykorzystać, bo
No. Mhm. Tak, działamy. Jeszcze Wam powiem, że jak, jeżeli macie ochotę y, Jeżeli nie słyszeliście jeszcze o zabiegu endermologii na ciało, to ja mam filmik i tutaj Wam podlinkuję.
Tak, bo my robiłyśmy. Mhm.
Robiłyśmy cały filmik. Ja Was zapraszam, bo już nie będę, nie będziemy tutaj mówić o wszystkim tym, skoro już jest taki filmik, link w opisie na dole, albo tu Wam wyskoczy, no, <laughs> odnośnik. A ja tutaj może Anię troszeczkę pokażę, bo tutaj Ania
Aj, lepiej mnie nie pokazywać dzisiaj.
sobie,
Wczoraj o dziewiątej wieczorem skończyłam pracę, także jest po prostu masakrycznie oblegany.
o,
Dobra, fale radiowe tobie takie większe nastawimy.
większe, największe.
Będziemy zaczynać od piszczeli, czyli od, od stóp do kolan. Później zmienimy głowicę na większą. Także Agniesiu, wyłączaj.
Wyłączam. A u nas dzisiaj e, rosołek time, e, najlepsza zupa Lukaska, on ją bardzo, bardzo uwielbia. Bardzo delikatny rosołek na skrzydełkach. Powiem Wam, że wyzbyliśmy się tak wszystkich jarzyn, że ani nie miałam selera, ani nie miałam pietruchy w korzeniu. Nawet mrożonych, bo zawsze gdzieś tam mrozimy. No nic nie było, ale mówię trudno. Taką mieliśmy ochotę na rosół, że dałam dużą ilość marchewki, przyrumieniłam cebulkę na patelni i dałam też dużą ilość czosnku, plus do tego, wiecie, pietruchę taką zieloną z łodyżkami i tak dalej. Jeszcze na to pójdzie świeża, ale już próbowałam, powiem Wam, że będzie pychotka, pychotka. I tak, mamy tutaj pomocnika do otwierania naszych kalendarzy. Oczywiście zwinął mi perfumy, także musimy mieć go bardzo na uwadze. Dominika, ja na niego patrzę, to otwieraj kalendarze.
Tak, tylko wzięłaś mi kalendarz herbatkowy.
Ja już go otworzyłam, bo robiłam herbatkę, wiesz?
Aha. Dobra, to ten, tak? Jedziemy.
No dobra, możesz iść do Declora. Szóste, szósteczka, tak tutaj jest, widzę ją.
Szóstka, tak? A, to...
A bo jedno była sześć, a drugie dziewięć.
No.
<clears throat> To czy...
To jest chyba dziewiątka, mi się wydaje.
Tak? Ale jaja.
Na pewno musi być, no bo to nie, nie ma jak...
No dobra, to już oboje.
Chociaż... Dobra, a to już chyba nie ma znaczenia. To będzie teraz dziewiątką, to będzie szóstką.
Tak.
Powinni, wiesz co, kropeczkę zrobić.
No. Poczekaj.
Nie, to jest chyba szóstka. O kurde, teraz to jestem...
To jest... To jest chyba szóstka.
Dobra, okej, wiesz co, lubię robić w górnych bokach numerki, czyli to będzie dziewiątka.
No dobra. Niech ci będzie. Nie, nie, to będzie szóstka.
O kurna.
Poczekaj, nie. Dobra. Dobra, mniejsza z tym, to jest szóstka. Wyciągaj szóstkę.
Dobra.
I tu jest...
De... Decleor. Aroma Cleanse. Um, Cleaning Milk to jest mleczko
A, mleczko do czyszczenia twarzy, tak?
tak z olejkiem.
Y, jakim? Piszę jakim?
Essential pisze.
Esencjonalnym olejkiem. No i Dominika, lecimy z szósteczką.
Z kalendarza adwentowego. Gumiś, wziąłeś mu perfumy? To dobrze.
O, tutaj jest.
Mhm, dobra.
To jest um, okrągłe, może bombka będzie? Nie, scrub.
O.
To jest um, scrub, jak jest po polsku?
Y, peeling, scrub.
Peeling.
Mhm.
Breakfast, śniadaniowy peeling.
Ale to jest do ciała czy do twarzy?
Um, do ciała.
Do ciała.
Słodkie masełko.
Mhm. No to super.
Dobra.
Lecimy dalej do kalendarza maseczkowego i szóstka to ja widziałam wczoraj na początku. Proszę Cię bardzo. Jezu, ale mamy tutaj pełno tego.
No właśnie chciałam powiedzieć, kot, kot siedział, bo jest pełno, pełno tutaj dowodów.
Nie wiem, z czego to jest. No. Dobra, wyciągaj Dominika. Dobra, i mamy maseczkę. Eee, o, wulkaniczna maseczka.
Wulkaniczno-popiołowa maseczka.
Mhm, to, czyli to jest popiół wulkaniczny.
O!
O, coś takiego.
Tak, to jest na e, powiększone pory.
Mhm.
Em, wygładza skórę, bierze tę z, e, martwą skórkę na skórkę.
O, no to taka troszeczkę peelingująca, można powiedzieć.
E, no i nadciąga, e, nadciąga skórę chyba? Tighten?
Napina, no.
Napina.
Okej, dobra. Lecimy teraz do Twojego kalendarza z
Mm. Glam Shop.
Glam... <coughs> Przepraszam, z Glam Shopu.
O kurde, jakie wielkie. Szósteczka.
Szóstkę masz bardzo wielką, a dzisiaj są Mikołajki, czyli dostaniesz duży prezent.
Fu, fu, a no tak, no. <gasps> Mikołajki, no właśnie. A ty już wiesz, to będzie ta paletka.
Ja nie wiem, bo ja nie pamiętam już Dominika, bo to dawno oglądałam, co tam jest.
To będzie to, co... O, o, o.
Tak, jest, paletka magnetyczna.
Czekaj.
To jest właśnie.
Ty, ale jaka śliczna.
Mhm. Piękna.
Kurde, no.
Przepiękna.
Muszę to zdjąć.
No.
Ej, mogę od razu wsadzić te.
Tak, możesz sobie powsadzać od razu swoje.
Bo to ładnie będzie wyglądało, a już chcę ładnie widzieć.
Mhm.
Na razie wsadzę jedno, bo to jedno jest pokruszone. Ja muszę to e, lekko czymś, e, wiesz, po, po, nie, kawałeczek tam.
Tak. Całe się nie skruszyło. Tylko kawałeczek jest skruszony, także można resztę wysypać, a to, co nie skruszone, zostawić, no nie? Także dziękujemy ślicznie za oglądanie Vlogmasa numer sześć i oczywiście zapraszamy na Vlogmas numer siedem.
Hey, yeah.